Dlaczego nie wierzymy w pandemię COVID-19? Raczej właściwie pytanie powinno brzmieć, dlaczego niektórzy nie wierzą w pandemię COVID-19? Skąd się to bierze? Pierwsza sprawa, według mnie najważniejsza. Kiedy rozpoczęło się to wszystko, można powiedzieć, w marcu tego roku, 2020, byliśmy bombardowani całą masą informacji, zagrożeń, w jaki sposób może to się rozwinąć, do czego może doprowadzić. Oczywiście połączyliśmy to z tym, co znamy z filmów. Globalna, potężna pandemia, która doprowadza do potężnych ilości ofiar, liczonych w tysiącach, dziesiątkach tysięcy i to tylko na przykład w Polsce. Oczywiście przedsięwzięto odpowiednie środki zapobiegawcze i co się okazało? Nie mamy tej potężnej ilości ofiar. I dla wielu osób ta konfrontacja tego, czego się spodziewali, z tym, co nastąpiło, ten początkowy, można powiedzieć, trwający kilka tygodni strach, przekonanie, że do czegoś takiego dojdzie, to siedzące w duszach ludzi, raczej w naszych mózgach, taka chęć zobaczenia czegoś przerażającego, nie doszło do tego. No, bardzo dobrze, że do tego nie doszło, ale po prostu ta konfrontacja tego, co się stało, z tym, co się spodziewano, spowodowała, że niestety te osoby straciły przekonanie, że do takiego czegoś dojdzie. Że to zagrożenie, jakie, można powiedzieć, jest, że jest realne. Stwierdzili, że to jest wszystko wyolbrzymione, że to skala tego zagrożenia jest wielokrotnie mniejsza. Miało być tysiące, dziesiątki tysięcy, zagrożenie kilka, kilkanaście osób dziennie i że po prostu to zagrożenie nie istnieje. Kolejną możliwością jest to, że takie osoby, że niektórzy po prostu nie mają kontaktu z zarażonymi, z ofiarami. No oczywiście to jest normalne, że nie każdy z nas będzie znał kilkadziesiąt, kilkaset osób chorych, nie mówiąc już o ofiarach. I to takie przekonanie, że nikt obok nas nie choruje, chociaż w rzeczywistości najprawdopodobniej według statystyki na pewno były takie osoby, tylko po prostu nie zostały przebadane, przechodziły to bezobjawowo. Nie znam nikogo takiego, nie widziałem nikogo takiego, no to nie ma nikogo takiego. Czyli czegoś takiego nie ma. Mi się to nie wydarzyło, moim znajomym się nie wydarzyło, nikomu, komu znam, się nie wydarzyło, czyli czegoś nie ma.
To jest takie, no to na pewno jakoś mądrze się nazywa, ale to jest takie właśnie myślenie, że jeśli nas coś nie dotknęło, to czegoś takiego nie ma. To tak jak wierzenie w powódź. To, że powódź spowodowała zniszczenie tysięcy domów, no ale mnie nie dotknęła, czyli powodzi nie ma. Oczywiście możemy spojrzeć na zdjęcia. W powódź uwierzymy, kiedy zobaczymy zdjęcia. Niestety, kiedy w telewizji po raz 1195 zobaczymy raport o epidemii, o pandemii, no to już w końcu się tym znudzimy. I tu jest kolejna grupa. Ludzie znudzeni obostrzeniami, zatrzymaniem gospodarki, tym lockdownem, wpływem na nasze życie, wzrostem cen, maseczkami, myciem rąk, zatrzymaniem szkolnictwa, ograniczeniami jeszcze raz. Wiele osób się tym po prostu znudziło. Stwierdziło, no, że to jest bezpodstawne, niepotrzebne, no bo jak do tej pory nic się nie stało, no to czemu miałoby się coś stać dalej? To znudzenie niestety spowodowało, że takie osoby stwierdziły, że to, co im przeszkadza, to, co ich znudziło, nie ma odniesienia do tej pandemii, której według nich nie ma. Kolejną grupą ludzi, którzy, można powiedzieć, nie wierzą, są ludzie, którzy to słowo pandemia, epidemia odbierają w takim apokaliptycznym znaczeniu, takim filmowym, że jeśli już jest epidemia, pandemia, no to ma umrzeć miliony osób. Czytamy o grypie Hiszpance z końca I wojny światowej i okresie zaraz po nim i widzimy te liczby, że mogło nawet umrzeć 50 milionów ludzi. Chorych było pół miliarda. I to dla nas jest pandemia. Prawdziwa pandemia. A teraz nam się wydaje, że to nic takiego. Chociaż nie znamy tej realnej skali, ponieważ najprawdopodobniej ilość zachorowań, która na przykład obecnie wynosi 30 milionów, jej rzeczywista ilość może na przykład przekraczać 100 czy zbliżać się do 200, bo tych bezobjawowych, niebadanych ludzi jest wielu. Te osoby, które ofiary, na przykład milion, w rzeczywistości mogło być ich więcej. Te osoby po prostu spodziewały się, przygotowywały się na, tak jak osoby, o których mówiłem na początku, na coś bardziej apokaliptycznego, na większą katastrofę. Dla nich ogłoszenie pandemii od razu się wiąże z czymś takim. A pandemia to po prostu oznacza ni mniej, ni więcej, o czym mówię na innym kanale, na kanale Projekt Ciekawość, czym się różni epidemia od pandemii. Epidemia to na naszym obszarze, na przykład naszego województwa, zwiększona w porównaniu z innymi okresami zachorowalność na jakąś chorobę, na przykład na grypę. Ale pandemia to jest coś, co odnosi się do większych obszarów. Nie na przykład nasze województwo, ale cała Polska, a raczej cała Europa na większym obszarze. A my, słysząc o pandemii, wyobrażamy sobie coś o wiele groźniejszego. Przypominają nam się informacje o eboli, przypominają nam się wszelkiego rodzaju filmy. I takie osoby słyszą o pandemii, o wirusie, no to widzą już straszne rzeczy. A tutaj coś takiego. Wszyscy mieli, można powiedzieć, niektórzy mówią choroby współistniejące. Tylko jaka część populacji w Polsce nie ma tych chorób współistniejących? To niestety naprawdę duża część osób z nas, nawet o tym nie wiedząc, ma choroby współistniejące. Masz wysokie ciśnienie, powinieneś się leczyć, masz chorobę współistniejącą, masz już jakieś obciążenie, masz problemy z... masz grypę. To już jest, można powiedzieć, no nie wiem, czy to tak dokładnie się pokrywa, ale masz chorobę współistniejącą, chorobę, która już osłabiła twój organizm. Masz problemy z nerkami, z wątrobą, masz jakiś wiek, jesteś otyły. Tu można wszystko. I niestety dla tych ofiar chyba nie ma dużej różnicy, czy niestety tym, co ich spowodowało, że są ofiarą, będzie COVID czy coś innego. Ich obchodzi to, że niestety stały się ofiarą, bo coś przyszło dodatkowego, co zakończyło ich życie. Ponieważ gdyby nie ten COVID, oni mogliby żyć jeszcze dziesiątki lat. A tu niestety patrzymy na to troszkę inaczej. No ale się rozgadałem. 8 minut minęło. Jeszcze do tego przyszedł jakiś rachunek do zapłacenia. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do usłyszenia ponownie.